Ja mam y, bordera, co znaczy, że mam y, zaburzenia osobowości typu borderline i to są zaburzenia emocjonalne, które powodują, że nie jestem dojrzała emocjonalnie i wszystko, i jestem zbyt nadwrażliwa
Pochwalę cię za to, że rozumiesz to i że...
i wykorzystuję to w każdej możliwej sytuacji.
O, ale nie, okej, ale że otworzyłaś się do mnie, bo ja nie zawsze będę z tobą. I kiedy będziesz samodzielnie funkcjonować na drodze, to pamiętaj, kiedy ty chcesz emocjami kierować tym pojazdem, no to się nie da. W lewo proszę pojedziemy. Emocje.
Gdybym chciała na pomarańczowym, to i tak byś mnie zatrzymał, więc już sama się zatrzymam.
No to, no właśnie, rozumiesz to, no i to znaczy, rozumiemy się. Witaj w domu, królowo, witaj w domu.
Też nie nudzisz.
Proszę,
Wykłady Janka okazują się przynosić efekty. Dzięki niemu, jak na dobrą bajkę przystało, lekcję kończymy happy endem.
proszę, zatrzymamy za tym martwym polem. No troszeczkę możesz nawet na nie najechać. Się nic nie wydarzy. O tak, i wyrównaj proszę. I stop. Możesz rozpiąć pasy. I powiem tak, Milenko, fajnie mi się z tobą jeździ.
Też mam ci coś do powiedzenia. Przepraszam za swoje zachowanie dzisiejsze. I mam nadzieję, że przy następnym spoko- spotkaniu będę bardziej spokojna i będę bardziej słuchała ciebie i twoich rad, bo wiem, że nie chcesz dla mnie źle. Miło, aż zemdliło, więc ja spadam, zanim tu jeszcze milej się zrobi.
Padam.
Wydaje się, że Janek na dobre poskromił naszą najostrzejszą kursantkę.